Witam ponownie na kolejnym filmiku. Jak widać, magnetofon szpulowy. Nie działało cyfrowe. Licznik w ogóle nie działał. Nie działało sterowanie, teraz już działa. Tu stop. Przewijanie w jedną, w drugą stronę. Regulacja obrotów też nie działała. Musi się wystabilizować. O, jak się wystabilizuje, to dopiero pokazuje licznik. <clears throat> Nie działał jeden kanał, było popalone. Ogółem ktoś podłączył chyba z zewnątrz. Tu jest sterowanie jeszcze zewnętrzne. <clears throat> Podłączył ktoś wyższe napięcie niż powinien. No i magnetofon uległ uszkodzeniu. Teraz już wszystko działa. W takim stanie oczywiście go dostałem. Znaczy dostałem od znajomego do naprawy. Bez obudowy, bez głowic. No, w takim stanie, jakim jest. Tutaj jeszcze zostały dwa kabelki, które nie wiadomo gdzie miały być. Ale to już zostawię temu znajomemu, który sobie naprawiał. Ogółem, co tu mówić, no nie bardzo się ten znajomy zna na elektronice. Bardzo dużo błędów w montażu, bardzo dużo pomyłek we wszystkim. No, sporo czasu mi to zajęło, bo jakieś dwa wieczory, porządne dwa wieczory. No ale już jest uruchomiony i działa. No to byłoby na tyle. To na razie.